Ding dong! Cześć! Jesteście właśnie przed remontem lub budową swojego własnego domu? Za chwilę dowiecie się, jak zmienić to na to. W dość złożonym życiu macie wszystko zaplanowane. Planujecie swój dzień, pracę, spotkania, obiad, wakacje. Zaplanujcie też zużycie energii. Czy zastanawialiście się, ile tak naprawdę zużywacie energii? Liczniki pokazują tylko przybliżone wyniki. Cały proces zużycia energii dotyczy nie tylko urządzeń, ale też architektury, sposobu życia, a przede wszystkim waszego portfela. Na hasło energooszczędnie wszyscy rzucają się do sklepów i wydają kolejne pieniądze na tak zwane urządzenia energooszczędne. A to zupełnie nie o to chodzi. Zanim poznacie rozwiązanie, musicie wiedzieć, że miesięcznie płacicie trzy razy więcej niż mieszkańcy energooszczędnego domu. Rachunki za energię przytłaczają nie tylko was. Złe wykorzystanie energii obciąża nasze wspólne środowisko. Więc planujcie z energią. Inwestujcie, nie wydawajcie. Przy zwiększeniu budżetu tylko o dziesięć lub piętnaście procent miesięcznie wydatki znacznie obniżą się na całe życie. Zdajemy sobie sprawę, że oszczędzanie energii to jak sprawdzian z fizyki bez przygotowania. Więc jako pierwsi w Polsce zebraliśmy wszystko do jednego pojęcia. Planergia. Zainwestujcie w swoją energetyczną niezależność. Planergia kropka p l. Dobra energia w Twoim domu.